Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu prezydentowi. Czy ktoś chce zabrać jeszcze głos?
Ad vocem.
Proszę, pan radny Moczuło.
Wysoka Rado, Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący. Zgadzam się z tym wszystkim, co powiedział Pan zastępca prezydenta Konrad Sipiera. Tylko to są bardzo poważne inwestycje i należało o nich wcześniej z radnymi rozmawiać, a nie wrzutkę nam robić przed świętami. Dokładnie czwartek, piątek, piątek, sobota, niedziela, 101 stron. Wszystko mieliśmy przestudiować i podjąć decyzję. To chyba jest nie tak to powinno wyglądać. To jest zbyt poważna sprawa, żeby to załatwiać w 3 dni. To są takie metody jak w Sejmie z ubiegłej kadencji. Załatwiało się ustawę w jeden dzień, drugiego dnia przyklepywał to Senat, a wieczorem już podpisywał prezydent.
Albo w poprzedniej kadencji tej rady.
Ja mówię w poprzedniej kadencji, nie, proszę pana, tak nie było.
Metody takie same. Tak.
Jeżeli była poprawka, to była jedna, dwie, a nie 40 inwestycji.
Tak było. Nie.
Panie Kazimierzu, niech pan nie zakłamuje się rzeczywistości.
Jeden czy dwa nie ma żadnej różnicy, jeżeli się
Panowie
A
podchodzi do tego
pozwolą, że ja prowadzę
40 jest.
poważnie.
sesję i będę udzielał głosu.
Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pan radny Chlewiński zgłaszał się.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado.
Dobrze, przepraszam. Pan prezydent ad vocem do pana Moczuły. Przepraszam.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Nie jest to coś nowego, co my wymyślamy, że było po raz pierwszy, bo padały też na komisji w dniu wczorajszym, że to jest po raz pierwszy takie zmiany do WPF-u w ostatniej chwili na sesji, na sesji, która jest zwoływana na listopad. To tutaj chciałbym Państwu kilka przykładów przytoczyć, że to nie jest coś nowego. Zmiany do WPF-u z dnia 8 listopada 2012 roku i zadania, które były wprowadzane. Przebudowa nawierzchni ulicy Sokolickiego, ulicy Zdziarskiej, Kwitnącej, ulicy Bąki, ulicy Błońskiej, Zdzisława, Dębowej, Liliowej, Muralskiej, przebudowa nawierzchni ulicy Gałczyńskiego na odcinku od ulicy Roosevelt do ulicy Granicznej, przebudowa nawierzchni ulicy Jasnej, przebudowa nawierzchni ulicy Stalowej i Mokrej. Kanalizacja sanitarna ulicy Jaśminowej w kierunku ulicy Promyka, kanalizacja sanitarna w ulicy Ryszarda od ulicy Władysława Mazowieckiego, kanalizacja sanitarna w ulicy Bohaterów Warszawy na odcinku od Kochanowskiego, kanalizacja sanitarna w ulicy Bez Nazwy, równoległa do ulicy Błąki i tu jeszcze kilka. Rok 2014, 4 listopada 2014 rok, zmiany do WPF-u, budowa obiektów oświatowo-sportowych, Gąsin, Ładu, przebudowa nawierzchni ulicy Kostnej w ulicy Sadowej, przebudowa nawierzchni ulicy Lipowej, termomodernizacja budynku Urzędu Miejskiego. Więc jeśli pan radny Moczyło twierdzi, że no, nie było czasu, no to ja się zastanawiam, jak tak ważną decyzję podejmowano chociażby w sprawie budowy obiektów oświatowo-sportowych. Tu jeszcze jest inny przykład, też nam zarzucano i też muszę Państwu o tym powiedzieć, że kwoty, które my pokazujemy w wieloletniej prognozie finansowej nie mają pokrycia z tym, co faktycznie trzeba będzie wydać na daną inwestycję. I tak, Szanowni Państwo, jeden przykład, Centrum Dziedzictwa Kulturowego. W WPF-ie znalazł się w roku 2013, następnie była modyfikacja w roku 2014 i koszty, które były przewidziane na realizację tej inwestycji, to jest rok 2014 3 miliony, 15 rok 10 milionów, 2016 11 milionów, 2017 zakończenie inwestycji 18 milionów, 44 miliony złotych. To panie radny Chlewiński, tak dla przykładu, inwestycja CDK w 2018 roku przy kosztach samej budowy zakończyła się kwotą bez kilku tysięcy 80 milionów złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pan radny Chlewiński.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie prezydencie, Wysoka Rado. Wczoraj na komisjach połączonych dyskusja trwała bardzo długo, od godziny 18:30, właściwie prawie do 23:00. Przeszliśmy cały katalog zadań inwestycyjnych, przeglądając szczegółowo załączniki, szczególnie przekazane przez Wydział Realizacji Inwestycji, ze względu na to, że tutaj jakby ze struktury roku wynika, że najwięcej czynników porządkowych będzie dotyczyło tylko i wyłącznie jakby tego załącznika. I dyskusja odbyła się w punkcie trzecim, czyli wprowadzenie do WPF. I bardzo dziękuję panu zastępcy prezydenta Pruszkowa, panu Konradowi Sipierze za przypomnienie tych wszystkich kwot. To są bardzo ważne kwoty, dzięki temu mamy to, co mamy dzisiaj i jest zrealizowane inwestycje. Natomiast kwestia pozostaje otwarta, też pan przytoczył tutaj na przykład rok 2014, wpisanie 4 listopada bodajże, jak dobrze pamiętam sprzed chwili. Natomiast pan nie zna genezy, dlaczego to zostało wpisane 4 listopada i nie zna pan też genezy, od którego momentu była mowa w ogóle o budowie tego zespołu oświatowego. To tak w woli sprostowania. Natomiast na wczorajszej dyskusji padało też różne argumenty dotyczące wprowadzenia tak istotnych zmian w wieloletniej prognozie finansowej, które mogą wpłynąć na budżet przyszłego roku. Na dzień dzisiejszy żaden z radnych nie zna założeń budżetowych na rok 2020. Przed nami leży katalog inwestycyjny, który prawdopodobnie w 100% będzie odbiciem tego, co będzie wpisane w budżecie inwestycyjnym, przynajmniej tych zadań, które są wymienione na rok 2020. Natomiast, szanowni Państwo, powtórzę to, co powtarzałem wczoraj na komisji. To jest tylko wycinek budżetu. My tutaj widzimy tylko kawałek budżetu. Nie widzimy nakładów, które będziemy musieli ponieść na oświatę. Wczoraj ustaliliśmy na komisji, zadałem pytanie, o ile wzrośnie subwencja oświatowa, jeżeli chodzi do roku poprzedniego, do 2019. Uzyskałem odpowiedź od pani skarbnik, że wzrośnie o 2 miliony. Resztę będziemy musieli pokryć z własnego budżetu. A proszę pamiętać, że oświata w naszym budżecie to jest 1/3 wydatków. Dlatego spróbujmy, to też była prośba, jakby i kwestia dyskusji i deklaracji niepodjętej zresztą nigdy, na temat dyskusji, co ma być wpisane w następne zadania inwestycyjne. Jeżeli pan zastępca prezydenta wymienia Urząd Miejski, dobrze, rozmawiajmy o Urzędzie Miejskim, zastanówmy się, jak możemy to zrobić, jak możemy to sfinansować, ale nie na zasadzie przypierania do muru, bo być może mieszkańcy Pruszkowa, ostatnio była bardzo duża krytyka, że nie jest gotowa baza oświatowa dla mieszkańców Pruszkowa, więc może mieszkańcy Pruszkowa zdecydują się, zamiast wybudować Urząd Miejski, będą chcieli wybudować dwa dodatkowe przedszkola. Bardzo dziękuję, bardzo miły adwersarz, panie prezydencie. Dziękuję serdecznie, naprawdę. Być może mieszkańcy Pruszkowa podejmą decyzję na przykład o wybudowaniu kolejnych dwóch przedszkoli. W zeszłej kadencji udało się zrealizować dwa obiekty oświatowe. Udało się zakończyć finansowanie Centrum Dziedzictwa Kulturowego budynku. Ja nie widzę przeszkód. To samo nie zgodzę się do końca z tym, że to nie może być, nie będzie umieszczone w budżecie roku 2020, bo w trakcie trwania budżetu można rozszerzać katalog inwestycyjny.
Tylko trzeba mieć ten budżet.
Przepraszam bardzo. I dopóki nie będzie całkowitego kształtu budżetu, a wczoraj uzyskaliśmy też informację, że pani skarbnik niestety nie zakończy prac przed 15 listopada, a dzisiaj mamy 6. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jestem porażony tym, co mówi pan radny Chlewiński o tych konsultacjach, o tym, że to mieszkańcy muszą decydować.
Ad vocem.
Oczywiście mieszkańcy muszą decydować w wielu kwestiach, więc ja bym chciał przykłady od pana Chlewińskiego usłyszeć, jak mieszkańcy decydowali przy inwestycjach realizowanych za rządów pana Jana Kaczyńskiego, kiedy większość w Radzie mieli radni SPP. Przykład doskonały, jak radni poprzedniej kadencji traktowali opozycję, jest przykład sesji nadzwyczajnych, które były zwoływane w roku 2014. Na pewno pan radny Chlewiński tę sesję pamięta, kiedy to radni zwoływali sesję właśnie w celu rozmowy na temat wizji przyszłości funkcjonowania obiektu Centrum Dziedzictwa Kulturowego.
Bardzo dobrze.
Państwo radni, właśnie między innymi pan radny Chlewiński, na tę sesję nie przychodził i te sesje się nie odbywały ze względu na to, że nie było kworum. Tak, panie radny, proszę zajrzeć do dokumentów.
Z chęcią zajrzę.
Proszę bardzo, jest to wszystko do zweryfikowania. I właśnie o czym my teraz mówimy, panie radny Chlewiński?
Dosyć.
Nie chcieliście rozmawiać i co my w tym momencie mamy? Obiekt, który stoi pusty, niewynajęty, przynosi straszne straty, generuje ogromne koszty, ale pomijmy to.
Nie, a to nie te sesje.
Szanowni Państwo, chciałbym, żeby wszyscy mieli świadomość i żeby mieszkańcy mieli świadomość.
Kultura to jest fabryka do robienia pieniędzy.
My w załączniku i w inwestycjach, które tutaj wskazaliśmy w wieloletniej prognozie finansowej, przez to, że Państwo też chcieliście znać wszystkie
Według pana prezydenta.
Państwa, ale...
wnioski, które Wydział Realizacji Inwestycji składa do Wydziału Finansowego, daliśmy zmiany do WPF-u.
W ogóle nie dziękuję. No pan jest naczelnikiem kimś tam w urzędzie żarcik taki.
Pokazaliśmy również zadania, które będziemy chcieli wprowadzić do budżetu na rok 2020. I tak jak wczoraj na komisji mówiłem, że są tutaj wnioski również Klubu Radnych SPP. I szanowni Państwo, czy to są nasze pomysły, czy to są pomysły radnych klubu Prawa i Sprawiedliwości, SPP czy Koalicji Obywatelskiej, no to są wszystkie inwestycje, które mają służyć mieszkańcom Pruszkowa. Ja nie wiem, dlaczego tutaj w tym momencie uprawiamy jakąkolwiek politykę i nie chcemy realizacji bardzo potrzebnych inwestycji dla naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Nie wiem.
Dziękuję.
Mogę ad vocem?
Proszę ad vocem pan radny Chlewiński.
Może przeprowadzimy w ogóle retrospekcję od 2010 roku. Kto uczestniczył w sesjach i kto był z kim w koalicji w 2010 roku. Pan też to pamięta, panie zastępco prezydenta? Czy nie? Wydaje mi się, że pan zapomniał chyba. Proszę szanownych państwa, ja bym się skupił raczej na bieżącej sesji, dobrze, bo wymiany takie uwag nad persona to jest przykre i wczoraj to samo powiedziałem na sesji, na komisjach połączonych. Żeby naprawdę zachować odrobinę powagi, bo te manipulacyjne wstawki naprawdę na nikogo nie działają. Serio.
Prawda boli po prostu.
Ale jaka prawda? Co pan takiego powiedział? Co jest faktem? To jest fakt przeszły dokonany. Co mnie boli? Żart, naprawdę.
Proszę Państwa, ale
Ale jakie to były te, jak pan powiedział, koalicje?
kończymy. Kończymy. Przepraszam.
Bo ja też nie pamiętam.
Przepraszam, nie udzieliłem nikomu głosu.
Przepraszam.
Nie udzieliłem nikomu głosu. Wypowiada się pan radny Chlebiński ad vocem pana prezydenta Sipiery.
Ja skończyłem. Dziękuję bardzo.
Teraz pan prezydent Makuch, proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo.
Jakie to były konie?
Czyli pan potem
O co tutaj tak naprawdę chodzi? Pewnego rodzaju pretensje, wyrzuty powrotu do historii i przytaczania
Może to tylko.
Pamiętasz?
pewnych faktów są naturalną konsekwencją pewnego rodzaju zarzutu, że robi się coś po raz pierwszy, że do tej pory tego typu rzeczy się nie robiło.
A opis był? Mieliśmy koalicji spadkowej. Opis.
Otóż nie. Jeżeli pada tego typu zarzut, staramy się pokazać, że tego typu praktyka była także praktykowana wcześniej, w poprzednich latach i to, co słusznie pan radny Chlebiński zaznaczył, dzięki tym decyzjom nastąpił pewnego rodzaju rozwój naszego miasta. Nam też zależy na to, żeby ten rozwój nastąpił. Nikt z nas nie chce zrobić tutaj czegokolwiek złego. To, że myślimy o tym, żeby wprowadzić do wieloletniej, do WPF-u chociażby kwestię związaną z remontem ulicy Lipowej, od ulicy tutaj Kopernika do placu Pruszkowiaków, jest naturalną konsekwencją chęci zadbania o ten obszar i planów wykonania placu wodnego, który ma tam powstać. Jest to związane z tym, że wiadomą sprawą jest to, że coraz więcej ludzi tam ewentualnie będzie przychodziło, będzie tam, nie wiem, przyjeżdżało. Musimy zadbać także o tych mieszkańców, którzy tam są, żeby tych miejsc parkingowych było zdecydowanie więcej. Następna sprawa jest taka, że to, co zostanie wsadzone do WPF-u na lata 2020-33, drodzy Państwo, i to także wczoraj wybrzmiało na połączonych komisjach, to są pewnego rodzaju plany. Plany, nad którymi będziemy dyskutować. I ktoś powie, budowa nowej siedziby Urzędu Miasta. Drodzy Państwo, my musimy w przeciągu tych wieloletniego, do roku 33 dojrzeć do tej decyzji. Żebyśmy my do tej decyzji dojrzeli, żebyśmy my zaczęli rozmowy chociażby z mieszkańcami o tym, czy ten budynek jest rzeczywiście potrzebny, musimy gdzieś zarysować pewnego rodzaju realia, że coś takiego może powstać w naszym mieście. My się nie robimy niczego złego. My się chcemy wpisać w, nie wiem, ogólną koncepcję rozwoju tej części naszego miasta. Począwszy od nowej komendy policji, skończywszy na nowej siedzibie nowoczesnego, naprawdę sądu na całą okolicę. Bo jeżeli się plany Ministerstwa Sprawiedliwości ziszczą i to, co mi mówił pan prezes sądu, i powstanie taki, a nie inny budynek, gmach Sądu Rejonowego w Pruszkowie, będzie to jeden z najnowocześniejszych budynków w ogóle w województwie mazowieckim.
Zostajemy po środku, drodzy Państwo, zostajemy po środku i teraz możemy się zastanowić, dalej będziemy udawać, że wszystko jest w porządku. To nie jest nowy pomysł. To nie jest pomysł prezydenta Pawła Makucha, że chce postawić nową siedzibę. To jest pomysł, który przez wiele lat wstecz gdzieś pojawiał się i o tym rozmawiano.
Nic nie zrobili.
Są pewnego rodzaju koncepcje, do których w urzędzie dotarliśmy. My co chcemy zrobić? My chcemy zrobić krok dalej. Zacząć o tym rozmawiać głośno. Nie w zaciszu gabinetu. I wszyscy, drodzy Państwo, szanowni Państwo radni, wiecie o tym, że przyjmując budżet, przyjmując WPF, można w ciągu roku budżetowego robić zmiany. I jeszcze jedna rzecz. Panie radny Moczuło, wiem, poruszaliśmy wczoraj kwestię długiego weekendu, świąt i tak dalej, natomiast termin posiedzenia Rady jest zgodny z przepisami, ustalony z panem przewodniczącym, a wiedząc, że duża część radnych jest naprawdę profesjonalistami, to zajrzenie do tak obszernego materiału i znalezienie poszczególnych punktów, wiem, że nie jest to dużym problemem i nie przerasta to Państwa możliwości. Dziękuję Państwu ślicznie.
Pan radny Krupa.
Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, rozmawiamy o bardzo ważnych problemach.
Głośniej można.
Chodzi o jedną rzecz.
Lekarz nie może głośno mówić.
Jest jedna data, 15 listopad. I nie wszyscy radni, a tym bardziej przybyli tutaj słuchacze, nie wiedzą, co ta data oznacza. Poproszę panią skarbnik albo pana prezydenta o ponowne wyjaśnienie co do tej daty. Dlaczego ta data jest tak ważna?
Proszę pani skarbnik.
Proszę Państwa, jest to po prostu ustawowy termin obowiązkowy do złożenia projektu budżetu i na kolejny rok budżetowy i projektu wieloletniej prognozy finansowej na lata, w tym przypadku 2020-2033, zarówno Wysokiej Radzie, jak i Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Warszawie. Ustawowy termin złożenia dokumentów.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę pan radny.
Jeszcze ad vocem. Co się stanie, jeżeli ta uchwała z tą poprawką zostanie przegłosowana?
Mówimy o uchwale o zmianach do wieloletniej prognozy.
WPR. Tak jest, o tym rozmawiamy.
Jeżeli zostanie uchwała w takim kształcie, w jakim ten projekt uchwały zostanie przez Wysoką Radę uchwalony, zostanie on zapisany w projekcie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2033, ponieważ również wymogami ustawy te dwa dokumenty muszą być ze sobą spójne.
Następne pytanie. Czy ten stan rzeczy można zmienić następną uchwałą?
Naturalnie można zmienić po uchwaleniu przez Wysoką Radę projektu budżetu na kolejny rok i kolejnej wieloletniej prognozy finansowej. Jeżeli to już będzie dokument uchwalony, naturalnie na podstawie wniosków do zmian Wysoka Rada może zmian dokonywać tak samo, jak to się dzieje w tym roku, prawda? I z WPS-em, i z
Czyli ciałem ustawodawczym jest Rada.
Uchwałodawczą.
uchwałodawczym jest Rada. Pan prezydent przedkłada projekt, zarówno projektu jednego i drugiego, Rada podejmuje decyzję.
Uchwałodawcza. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pan prezydent Bakier.
Dziękuję panie radny Kulpa o tutaj zwróceniu i wyjaśnieniu pewnej rzeczy mieszkańcom. Drodzy Państwo, ja podam najlepszy przykład właśnie o tym, co tutaj szanowny pan radny powiedział, a mianowicie o pewnych zmianach. To w tym roku budżetowym, kiedy nie było tego zapisu, nie było tego w planach, zwróciliśmy się do Wysokiej Rady i ta wyraziła zgodę na realizację dwóch inwestycji. Ulicy Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej i generalnego remontu ulicy Stalowej. To właśnie nastąpiło poprzez zmiany, które zrobiła Rada Miasta. I właśnie dzięki tym zmianom zostały wykonane te dwie inwestycje. Także w roku budżetowym takie zmiany są możliwe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że pan radny Mazur, proszę.
Tak. Proszę Państwa, <clears throat> jestem jednym z dwóch radnych, ja i kolega Moczyło, którzy jesteśmy od 90 roku radnymi. Znamy historię zarówno tej rady, jak i tego, co tutaj się działo na tej czy na innych salach. I tak, pierwsza sprawa tego budynku. Praktycznie biorąc, doszliśmy już do ściany. I jak tu spojrzę na kolegów, bo koleżanek wtedy <laughs> nie było w tamtych kadencjach, ale na kolegów, to rozmawiając na temat budynku, wszyscy wtedy byli zgodni w poprzednich latach, jeszcze w 90. i 2000, że ten budynek trzeba jak najszybciej przebudować, wybudować konkretnie nowy. Każdy wie, gdzie i w którym miejscu była propozycja. Deklarowaliśmy jako radni poparcie prezydenta, jeżeli taka decyzja byłaby podjęta. Problem polegał tylko na tym, że Prezydenci nie mieli odwagi. Ja rozumiem, bo było masę potrzeb w mieście, natomiast to jest dosyć duży wydatek. I nie mieli odwagi podjąć tej decyzji, żeby nie spotkać się z zarzutem wydawania pieniędzy na budynek, w którym będzie się urzędowało. Ale tak jak mówię, doszliśmy do ściany. My w tej chwili już zaczynamy ponosić koszty nadmierne, ponieważ ten budynek nie wytrzymuje instalacji, ogrzewania, najróżniejszych rzeczy, które będą co najmniej o 50% tańsze w nowym budynku. Nie mówiąc już o tym aspekcie, który poruszał pan prezydent. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, to co powiedział pan prezydent, ja sobie zapisałem, przedtem chciałem poruszyć te dwie ulice. Państwo pamiętacie, bo to my wprowadzaliśmy je do budżetu na tej sali. Co tu się działo? Tu było całkowicie totalne zaprzeczenie. Nie i koniec. Nie i koniec. Ja wtedy apelowałem do mieszkańców, bo też było nagrywane, żeby zobaczyli, w jaki sposób radni, część radnych stara się o polepszenie ich życia w mieście. Dało się to przepchnąć. Mówię przepchnąć, bo chyba różnica była jednego czy dwóch głosów za tym, żeby tę ulicę przebudować.
Znaczy,
Stalowa i Miry Ziemińskiej-Sygietyńskiej zostały przebudowane bardzo szybko. Mało tego, my otrzymaliśmy chyba z 80% zwrotu kosztów. To nie było też argumentem przyjmowanym przez radnych opozycji. Nie, bo nie. Argument był taki, albo późno, albo można na co innego przeznaczyć te pieniądze, chociaż było wiadomo, że nie bardzo można było przeznaczyć tych pieniędzy na remont tych ulic, ponieważ z tych ulic mieliśmy